Siemanko, witam was w drugim odcinku naszego survivalu. Skończyłem dokładnie w miejscu, w którym skończyłem dokładnie w tym miejscu, co wtedy na odcinku, wydobywając węgiel. Tak, przywitałem się z wami, mówiąc o survivalu, ponieważ nie wiem dokładnie jeszcze, jak ta seria się będzie nazywać. Może to was dziwić, ponieważ od wrzucenia na YouTube'a pierwszego odcinka minęło już trochę czasu. Minęło trochę czasu, ale ja nagrywam to wszystko odcinek po odcinku. Mam sesję nagraniową, tak jakby. No i <laughs> nie wymyśliłem te parę minut, które minęło tutaj dla mnie od pierwszego do drugiego odcinka, nie wymyśliłem żadnej nazwy. Okej. No to przejdźmy teraz do naszych przygód w Minecrafcie. Wydobędziemy sobie trochę węgla, żeby mieć... Właściwie możemy się tutaj przespać. Tutaj w tej naszej norce. Zrobimy sobie pochodnie, żeby byle tylko nic nam tutaj do góry nie wpadło. Tak, sticky. Mamy 20 sztuk węgla, naprawdę bardzo ładnie. Zbierzmy sobie ten węgiel. No i tak, jeżeli tu w okolicy nie ma żadnych potworów, chyba nie ma, może będziemy się mogli przespać. No. Tak więc za chwilę zrobi się dzień, już jesteśmy. Nastał nowy dzionek i tak jak mówiłem, będziemy się postaram się w tym odcinku znaleźć chyba jakieś miejsce już na osiedlenie się. Bardzo fajnie, że tutaj jest piasek. Można by było zrobić szkło. No w sumie ta okolica, nie wiem, co o niej myślicie, ale w sumie mi się to nawet podoba ta okolica, ponieważ są tu owce, są takie jakby takie równiny. Można zdobyć surowce łatwo, bo są jaskinie. Ale cóż. Są również bagna. Są bagna i te odsłonięte skały tutaj, które nie dodają zbytnio uroku tej okolicy. No ale nie wiem, naprawdę nie wiem, co sądzić o tym miejscu. Chyba sobie także zrobię tutaj waypointa w minimapie. I dzięki temu waypointowi będziemy w stanie tutaj wrócić, jeżeli w głębi lądu nie znajdę nic ciekawego do osiedlenia się. Kurde, kilof się już skończył. Bida w kraju. No ale cóż, zrobimy sobie następne dwa tym razem.
Mam nadzieję, że ten odcinek dzisiejszy, którego oglądacie, <clears throat> będzie dłuższy, ponieważ tamten poprzedni, pierwszy odcinek był krótszy, to był taki prolog tej serii. Miał około 12 minut. No, odcinki zasadniczo będę się starał nagrywać do 20 minut max, 20-25 minut, ponieważ wiem, że odcinki po 30, 40, nawet po te 25 minut to już czasami jest za długo. Tu jest dirt. Dirt się przyda, bo właśnie do takiego podsadzania się różnych takich pierdół, ten dirt się nam przyda. Zrobimy sobie to obozowisko w zasadzie, bo tak, zanim wyruszymy w świat, musimy zrobić sobie piecyk, nakopać trochę kobla, mieć jakiś prowiant. Okej. Nie wiem, po co te sadzonki tu zebrałem, ale okej. No i tak, weźmy sobie jeden węgielek i przepalimy sobie od razu te pork chopy. Jeden węgiel przepala 8 tych sztuk, także spoko, starczy. Starczy na przepalenie 6 sztuk pork chopa. No i tak. <clears throat> Nakopmy sobie trochę tego kobla. Kobel się przyda, dirt się przyda, póki co wszystko nam się przyda do przeżycia. Domek buduję, może chciałbym się osiedlić, może w jakimś biomie takim średnio górzystym, żeby w oddali może były jakieś góry, o, węgiel. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Być może będzie to jakaś plaża. Zobaczymy jeszcze, zobaczymy. Domek będzie mniej więcej wyglądał tak, <clears throat> jak mój domek na serwerze Nikosa na BLWcraft. <clears throat> Jeżeli widzieliście ten z reklamy tego serwera, którą kiedyś nagrywałem, no to tak mniej więcej macie obraz tego, jak to wygląda. W sumie domek jest mały, ale tam się można bez problemu w nim pomieścić, bez problemu w nim egzystować. Tam ja mieszkałem razem z czterema psami, jakoś tam mieszkaliśmy. Piwnica była dosyć zbudowana tam. W sumie ładnie to wyglądało, ale sam domek nie wiem, czy będzie w ogóle z wełny, czy z jakiegoś innego materiału. Być może będę się starał stworzyć w ogóle jakiś dom bez wełny. Nie wiem, naprawdę. Zobaczymy. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Okej, niech ten kurczak się jeszcze przepali. Ja sobie zjem tego kurczaka. Nie wiem, czy miałem tu jakiegoś zombiaka. Miałem, fajnie, fajnie. Jak mamy zombiaka, to będziemy mogli oszczędzać te pork chopy. <clears throat> No i tak, Iron Ora mamy 32, bardzo dużo. Nie chciałbym dednąć z tym wszystkim. I właśnie, jeżeli mamy jeszcze te żelazo, to mamy miecz ten na wykończeniu, to sobie jeszcze żelazny miecz stąd wyruszymy. W głąb świata. No i tak, wykopmy sobie trochę tego dirtu. Dirt się przyda. Już chyba powtarzam to po raz setny. Okej. Tu chyba woda mnie nie zaleje. Okej.
Okidok. Tutaj też. No i cóż, dirta mamy, zrobimy sobie takie schodki tutaj. No i obozowisko jest praktycznie gotowe. Mamy już kurczaka przepalonego, teraz tylko dwie sztabki żelaza, które są potrzebne do tego naszego miecza. Mieczyku. Kilofa nie będę robić na razie, bo moim zdaniem to się nie opłaca, bo kilof żelazny jest wydajny i wytrzymały, to prawda, ale on się przyda dopiero, kiedy będziemy na jakieś diamenciory polować. Jakieś wyprawki w jaskinie, to wtedy to się przyda. Okej, póki co wystarczy nam zwykły kamienny kilof. Rozbijmy sobie ten piec. No i tada, mamy żelazny miecz. Teraz ten kamienny odchodzi do lamusa i możemy wyruszyć. A co to tam jest? Żelazo. No żelazo takiej okazji nie odpuszczy. Żelazo. Nice. A myślałem, że jest ten, że to złoże jest po prostu jeszcze dwie o, jest trochę. Myślałem, że jest trochę głębsze. No way. Tylko nie to. Naprawdę kopanie pod wodą jest irytujące strasznie. Godzinę się kopie dosłownie ten, nawet węgiel czy kobla pod wodą. Jak widzicie, no naprawdę jest to wolne. No kobla może nie godzinę, ale żelazo już tak. Okej. No i ruszamy w świat. No. A jeżeli chcielibyście, żebym dograł jakieś mody, no jestem sobie otwarty tego typu propozycje. Możecie się zgłaszać z takim czymś. No, jeżeli taki mod mi się spodoba, to bardzo możliwe, że go gram. Okej, teraz zróbmy sobie tutaj waypointa, waypoint name, na przykład proponowany dom. Dajmy sobie go na niebiesko i mamy proponowany dom. I w tym miejscu być może się osiedlimy. Tak jak mówiłem, miejsce mi się nawet podoba, widzicie, jest tu pustynia, są tu takie lesiste biomy, jaskinie, cave'y, byłoby co zwiedzać. O, już jest żelazo, naprawdę bogaty, zasobny w surowce teren. I szkoda byłoby go w zasadzie tutaj się nie osiedlać, no znów jest węgiel. Ale teraz już nie będę chyba tak zbierał tych surowców po drodze, także nie martwcie się, że co chwilę się będę zatrzymywał po węgiel czy po inne dziadostwo, bo po prostu to nie miałoby sensu. Okay. Kolejne duże złoże węgla, po prostu nice. Tego węgla to w sumie będziemy już mieć niedługo koło staka, no i wtedy już nie będzie nam tak potrzebny ten węgiel, chyba że na pochodnie. Będziemy zwiedzać jakieś jaskinie, bo w sumie węgiel przepala aż 8 sztuk danego surowca, tak więc jest naprawdę fajnym, fajnym materiałem, ale powiem wam, że lawa jest jeszcze lepszym, bo ona przepala około 200. 200 sztuk, na przykład czegoś, piasku czy czegoś innego. Zbugowana woda, świetnie.
No i ruszajmy przed siebie. Przejdę przez ten las i zobaczymy, co tam będzie. W sumie mógłbym iść na pustynię. Tam dynie jakieś są z lewej strony. Mógłbym iść na pustynię. Tam byłoby duże prawdopodobieństwo, że znalazłbym jakiś ciekawy, być może nawet świątynię. Ale no, nie jest to aż takie ważne. Choć w świątyni mogłyby być diamenty. Tak samo możemy znaleźć coś w świątyni. Węgiel opuszczam. Tak samo mógłbym coś znaleźć w świątyni dżunglowej. No i jeżeli napotkamy na dżunglę, to pewnie ją spenetrujemy, bez skojarzeń. To pewnie tą dżunglę spenetrujemy w poszukiwaniu tej świątyni dżunglowej. No to musiałem akurat wziąć to żelazo, bo żelazo jest zbyt cenne. Tym bardziej, że zrobimy sobie, moi drodzy, tego zbrojkę. Dokładnie. Będziemy już mieć niedługo stalowy set. Wtedy już będziemy bardziej odporni na mody. Okej. No i ruszamy dalej przed siebie. Mam nadzieję tylko, że tu nie będzie jakiegoś gąszczu, bo ja się nie chcę przedzierać w Minecrafcie. Pewnie wy też, przez jakiś gąszcz. Jest nie wiadomo jak gęsto tych cholernych krzaków. Tu mamy jakieś... O, krówki! Yeah! Wołowina będzie. Zrobimy sobie polowanie na krowy. Dawajcie, moje drogie, dawajcie, dawaj, dawaj ten zadek swój. Daj, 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 daj. Chodź tu. No, chodź tu. Pieprzona krowo. Już uciekała. Oh my god, myślałem, że tu jest... O co zachodzi? Myślałem, że tu jest, <clears throat> wiecie, kanion. No to jednak lipa z kanionu. No i właśnie, mięso krowy, dlaczego mi na nim zależy? Mięso krowy, nie podobnie, świnie na przykład zatruwa nas, jak zjemy kilka czasami, nie? Czy na przykład kurczaka. Ale tutaj mięso krowy jest naprawdę świetne pod tym względem, bo nie zatruwa. Nie zatruwa i to jest fajne. Także nawet jeżeli nie chciałoby mi się przepalać czegoś, na przykład w jakimś cave'ie czy coś, to wtedy sobie tylko zjem to mięso krowy, tego steka nieprzepalonego, nieprzepalonego, nieusmażonego i jest git. Biom śnieżny. Cóż, mam kości jakieś? Nie mam, żeby oswoić psa. No właśnie psy były na spawnie naszej mapy. Przejdę przez ten biom śnieżny. O! Holy crap! O, skoki się takie naturalne zrobiły jakby. Okay. No w sumie nie zabierzemy tego serduszka tak dużo. No i wkraczamy do biomu śnieżnego. Biom śnieżny jakoś tak w sumie nie jest, ja go nie za bardzo nie lubię, ani za bardzo go nie też jakoś tak nie uwielbiam. Jest po prostu mi obojętny. Ale nie chciałbym tu też mieszkać, bo wiecie, bez przerwy jakieś problemy ze śniegiem. What the fuck? Ładny cave. Bez przerwy jakieś problemy ze śniegiem, mam nadzieję, że tam nie wpadnę. Problemy ze śniegiem, z odśnieżaniem. Ja kiedyś zrobiłem serwer, kawałek mapy serwera, jak robiłem, to wystawał właśnie ponad biom śnieżny. I wtedy w WatchGuard niestety nie działała blokada opadów śniegu w tej komendzie Snowfall Deny. Naprawdę to było okropne. Admini musieli odśnieżać ten kawałek mapy co rusz.
Okej, my sobie gadu gadu. <clears throat> A tu nasz dzień już dobiega końca, czy nasz dzień. Wszystkich dzień. Kurczaków, ludzi i wszystkich obywateli Minecrafta. Tak, moja przemowa jako prezydent Minecraftowej Republiki Demokratycznej. O, psy, no mówiłem, dokładnie, psy, psy, psy. One są w sumie pożyteczne, będą nas ochraniały, no ale nie mam kości. Ubolewam nad tym, nie mam kości. I w sumie gdybym nic nie znalazł tam daleko na tej naszej wyprawie, gdybym nic nie znalazł, a miał kości i wracał się do tej początkowej lokalizacji, to też bym wziął kości tutaj właśnie zahaczył o ten biom i tutaj sobie tych psów jednak, może nie narobił, wziął sobie tych takich kompanów, bo psy są dobre w Minecrafcie, na wszystko. O, co my tu mamy? Nie, jedzenie nas nie interesuje, wełna też nie, aczkolwiek to dobrze, że występuje. A, czekajcie, sprawdzę tylko, jak długo nagrywam ten odcinek. On już jest dłuższy niż poprzedni, ale myślę, że dzisiaj dobijemy do 18 minut. Takie założenie na dzisiaj, 18 minut odcinka. Myślę, że spokojnie starczy, tym bardziej, że na razie aż nic tak ciekawego się nie dzieje, wiecie, nie ma żadnych tych. A właśnie, a propos tych ciekawych rzeczy, no rozważam granie modu Battle Tower. Pewnie znacie ten mod. Nie chciałbym, żeby to była zbytnio zmodowana seria, bo jednak tutaj muszą być elementy survival, ale... O, jakaś jaskinia kolejna ciekawa. O, holy shit! Fuck, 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 fuck. Oh my god. Ale fuks. Widzieliście? Ja tu się zagadałem, a tu jeb w dół. A ty już nie wejdziesz tu, creeperze, nie wejdziesz tu. Dirt, szybko, dirt, dirt, dirt. Jeden headshot, 3 lata, ja nie żyję. Boże. No, o tym Battle Tower. W sumie ten mod jest bardzo ciekawy. No, widzicie, jestem łapczywy jak Żyd. Nie lubię Żydów, ale <laughs> łapczywy jestem na żelazo, bo nawet się fajnie świeci na tych teksturkach, wiecie, tak aż się pożąda tego surowca. No i tak, Battle Tower, o czym ja wspomniałem? No właśnie, Battle Tower to jest fajny mod, bo w sumie tam możemy walczyć, fakt, można łatwo diaksy zdobyć, ale jest fajny mod ze względu na to, że można szukać tych wież, jednak się tam fajnie z tym bossem walczyć, no nie wiem, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym. Nie wiem, teraz prawdopodobnie, gdy oglądacie ten drugi odcinek, mnie nie ma w tej chwili w domu, jestem w ogóle na... Fuck! Znów tu wpadłem. Boże, jaka ze mnie lama. Prawdopodobnie jestem na wyjeździe. Tak więc jeżeli wrócę, to sprawdzę wasze komentarze, czy chcecie za tym, żebym ten Battle Tower grał <clears throat> do tej naszej serii, czy też nie. Fuck, biczy. Wpadłem do dziury. Nie za ciekawy ten początek naszej wyprawy, ale w sumie nie jest też tak, nie jest tragiczny. Lecę sobie na łeb, na szyję, skakam po tych drzewach.
Tam jest pustynia, tam jest znów biom drzewny, Boże. Nie drzewny, tylko cholera. Nie, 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 jaskiń już nie. Tam jest znów biom zimowy. Żadnych jaskiń, nic z tych rzeczy. No, mówię żadnych jaskiń, a tu co? Jaskinia. Ten teren też obfituje w to samo dokładnie co tam, tylko nie ma takich równin fajnych. Też są cave'y, też są drzewa, też jest ten biom taki z trawką. Też są owce, cave'y, wszystko tu jest praktycznie to samo co tam. No i tak. O, to są wilki, no. Wilk polował, jak tutaj widzicie, wełna leży, to jest znak, że ten, o właśnie, ten wilczek sobie tu polował. O, poluj, poluj wilku. Takie prawa przyrody. Trzeba zabijać, żeby żyć. Jedziemy dalej. No i przed nami jakaś minecraftowa Syberia. Minecraftowy Sybir. Ja myślałem, że za tym będzie jakieś góry teraz, albo dżungla, ale się myliłem, bo ponownie. O, jest równina, tam, <clears throat> za tym. Idziemy w tą stronę tej równiny. No, mówiłem wam w pierwszym odcinku, nie wiem, czego oczekuję od miejsca, w którym chcę się osiedlić. Nie wiem, czego oczekuję i to jest w sumie trochę nierozsądne. Powinienem wiedzieć dokładnie mniej więcej, przynajmniej mniej więcej, w jakim miejscu chcę się osiedlić. Chodź tu, owca. <clears throat> Dziura. Dziura. No i cóż. Doszliśmy do... Mam jakiś spadek FPS-ów. Ponowny. Doszliśmy do tej równiny. No i myślę, że na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Jest dokładnie 18 minut odcinka. W przyszłym odcinku postaram się, będziemy eksplorować tę równinę i być może właśnie osiedlimy się gdzieś tutaj w pobliżu. Tak więc, jeżeli ten odcinek Ci się podobał, nie zapomnij go skomentować, zlajkować, dodać do ulubionych lub zasubskrybować mój kanał na YouTube. Na razie, do zobaczenia w następnym odcinku naszej serii.